Pewnie słyszeliście różne historie na temat Filipin. Niektóre są prawdziwe, niektóre nieprawdziwe. Czasami niektórzy z Was przeczytali artykuł jakiś, który był dziesięć lat temu odnośnie Filipin i dalej twierdzą usilnie, że tak naprawdę to wszystko wygląda na Filipinach. No dzisiaj sobie porozmawiamy na temat tych niektórych mitów, które krążą na temat Filipin. Ja Wam to wszystko wyjaśnię. Zresztą nazywam się Rafał Baran, a to jest Życie na Filipinach. Zaczynajmy odcinek. Pewnie się zastanawiacie, gdzie ja jestem i co ja w tym momencie robię. A no słuchajcie, wyszła taka niecodzienna sytuacja, że akurat musiałem zostawić samochód w warsztacie, zresztą w tym warsztacie, którym zawsze go zostawiam, bo zmieniam tam zawieszenie, więc prosto po pracy zawiozłem samochód praktycznie do Walencji samej. No i teraz mam jakieś sześć kilometrów w dół z buta. Mogłem sobie wziąć jakiegoś tricykla, ewentualnie jeepneya, ale pomyślałem sobie, że się po prostu przejdę, żeby się troszkę rozruszać, bo jest naprawdę ładna pogoda, zresztą jak zawsze na Filipinach, no prawie zawsze. Przejść się, no i oczywiście przy okazji nagrać dla Was fajny odcinek, może coś ciekawego zobaczymy, no ale oczywiście to nie będzie to, co przypadkowo zobaczymy dzisiaj w tym odcinku, to tak po prostu dodatkowo mówię, no bo dzisiaj porozmawiamy sobie o tych wszystkich mitach, które krążą na temat Filipin i żeby to wszystko jasno i treściwie wyjaśnić. Pierwszy mit, który krąży bardzo często na temat Filipin, jest na różnych grupach dyskusyjnych, w różnego rodzaju artykułach, albo ludzie, którzy na przykład jak im mówicie, że a, lecę na Filipiny na wakacje, to mówią wam: stary, nie jedź tam, tam jest niebezpiecznie, tam wszystko cię może skrzywdzić, tam jest dużo węży, dużo pająków, tam jest całkowita dżungla, dzicz i tak dalej, i tak dalej. No więc słuchajcie, odnosząc się do tego, powiem wam tak. Ja mieszkam praktycznie dziesięć lat na Filipinach i naprawdę węże widziałem może dwa razy albo trzy razy w swoim życiu takie dzikie, z czego żaden z nich nie był jadowity. A naprawdę mieszkałem w różnego rodzaju miastach, miasteczkach i różnego rodzaju wyspach. I też to nie są tylko i wyłącznie oczywiście moje doświadczenia, to są doświadczenia tak samo wszystkich innych moich znajomych, którzy dokładnie to samo mówią. Po prostu słuchajcie, pomimo tego, że to jest kraj trzeciego świata, że teoretycznie bardzo dużo tutaj powinno być tego typu różnego rodzaju żyjątek, pająków, oczywiście one występują, ale one nie występują tak w miastach, one nie występują w resortach, one nie występują w takiej dużej ilości w tych miejscach, gdzie wy będziecie je po prostu zwiedzać, będąc na wakacjach. Nie ma naprawdę czegoś takiego tutaj. To nie jest tak, że jest tak niebezpiecznie jak na przykład w Australii, że dosłownie wszystko, co zobaczysz, to chce ci zrobić krzywdę. Nie, na Filipinach naprawdę, słuchajcie, tak nie ma. Jedyne, co najczęściej będziecie spotykać, e, mieszkając na przykład na małej wyspie, wyspie, to będą, słuchajcie, jaszczurki, to będą gekony, to będą wszystkie takie żyjątka, które naprawdę są całkowicie nieszkodliwe dla was i naprawdę będziecie mieli ogromną przyjemność z tego, oglądając je, jak one wieczorami się będą zbierać przy źródłach światła, żeby łapać sobie te wszystkie takie latające małe owady. Oczywiście tutaj, tak jak wszędzie, komary też występują i to z tym też jest związanego pewnego rodzaju zagrożenie, ale to nie są jakieś nadzwyczajne zwierzątka, czy też węże, czy jakiegoś typu, typu pająki, które naprawdę zrobią wam krzywdę, na które trzeba całkowicie uważać. Wręcz przeciwnie, nie ma czegoś takiego na przykład, że wylądujecie na jakiejś małej wyspie na Filipinach i od razu zostaniecie takie czerwone światło, słuchajcie, uważajcie na to, tamto, sramto, tamto i tak dalej. Nie, nie ma czegoś takiego. Na wyspach, jak przypływacie na jakąś wyspę, nie widziałem tego typu karty albo informacji, takiego zbioru informacji, na co należy uważać. Po prostu, tak jak mówię, to jest pewnego rodzaju mit, to nie jest tak jak Australia. Tutaj naprawdę mało rzeczy może ci zrobić taką bezpośrednią krzywdę. Kolejny mit dotyczy plaży, bo słuchajcie, ja akurat też byłem troszeczkę zawiedziony, jeżeli o to chodzi, bo wszędzie znajdziecie oczywiście, jak wpiszecie słowo Filipiny, to znajdziecie takie naprawdę niesamowite tak zwane stokowe zdjęcia, czyli idealne zdjęcia jakiejś tam plaży, która kiedyś została sfotografowana i że tak wyglądają całe Filipiny. Przypominam, że Filipiny to kraj wyspiarski, czyli teoretycznie te plaże są wszędzie. I wy macie takie wyobrażenie, że obojętnie na jakiejkolwiek wyspie wylądujecie, to będzie po prostu tak idealnie, będzie tak, no, tak po prostu cudownie. Nie, słuchajcie, tak naprawdę nie jest. Okazuje się, że pomimo tego, że oczywiście Filipiny to kraj wyspiarski, to jest tak samo bardzo dużo wysp, które są, <clears throat> można powiedzieć, mają piasek wulkaniczny, czyli po prostu no, pochodzący z pyłu wulkanicznego i ten piasek jest ciemny. On nie jest, on nie jest taki jasny, jak, jak wy wam się to po prostu wydawało. Oczywiście są wyspy, które są bardziej przeznaczone, powiedzmy, pod, turysty, pod turystów, gdzie naprawdę te plaże są przepiękne. Teraz tak naprawdę przychodzą mi dwie takie wyspy, no to to jest oczywiście Boracay, tak zwany wszędzie i najbardziej popularna chyba wyspa turystyczna na Filipinach przez obcokrajowców. No a druga to jest oczywiście na przykład, które bardzo lubię i uważam, że jest naprawdę niedocenioną jeszcze wyspą, pomimo tego, że jest popularna, to jest wyspa Bantayan, która też jest bardzo płaską wyspą i też jest otoczona pięknymi, słuchajcie, plażami. Ale teraz tak, druga rzecz. Jeżeli mówimy o tych piaszczystych plażach, no bo oczywiście te, tak jak mówię, wszystkie plaże można podzielić na te z ładnym piaskiem i te z brzydkim piaskiem, albo całkowicie takie kamieniste, gdzie naprawdę nie ma w ogóle tego piasku, co nie znaczy, że jest brzydko, tylko jest po prostu inaczej. Nie jest taka wielka plaża biała z białym piaskiem. Ale już teraz jak podzielimy nawet te plaże z tym ładnym piaskiem i po prostu przejdziemy się na tą plażę z ładnym piaskiem, to słuchajcie, ona naturalnie sama też nie jest jakaś przepiękna.
Dlaczego? Bo są wyrzucane glony, wodorosty, różnego rodzaju kawałki drewna i co gorsze plastiki, tak samo na plaży. I tego jest naprawdę bardzo dużo. Czyli po każdym tajfunie, po każdym przypływie i odpływie ta plaża jest zabrudzona. To nie jest tak, że naturalnie sobie przyjdziecie na plażę i ona będzie piękna po prostu, bez żadnego zanieczyszczenia, wygładzona jakby nie wiadomo co. Słuchajcie, tak nie jest. Tak to tylko i wyłącznie wygląda na zdjęciach, albo w prywatnych resortach, albo na prywatnych plażach, gdzie ludzie to po prostu sprzątają systematycznie. Bo jeżeli tego nie sprzątają, to oczywiście ta plaża będzie zasyfiona i to jest, słuchajcie, normalne. I to, żebyście brali pod uwagę, jeżeli będziecie szukać jakiejś plaży, żebyście nie byli zniesmaczeni tym, że akurat przyjechaliście na Filipiny, przylecieliście na Filipiny, poszliście na pierwszą lepszą plażę i się okazało, ale tutaj jest syf. No niestety, słuchajcie, tak może być. No to są uroki tego. Jeżeli plaża nie jest sprzątana, to po prostu nie jest piękna i tyle. Kolejny mit dotyczy tego, że za małe pieniądze można zamieszkać na Filipinach. No więc słuchajcie, to też jest mit i to jest mit sprzed chyba bodajże dziesięciu albo nawet większej ilości lat. Było pewnego rodzaju kilka artykułów dużo wcześniej na temat tego, że naprawdę za bardzo małe pieniądze można mieszkać na Filipinach. No i słuchajcie, no, no dobra, no można mieszkać, zresztą za małe pieniądze można albo i trzeba mieszkać w większości krajów, jeżeli ktoś po prostu nie ma tych pieniędzy. I na Filipinach też to oczywiście trzeba zrobić. Tylko że moim zdaniem Filipiny w stosunku tego, co było dziesięć lat temu, a co jest teraz, zdecydowanie podrożały. I to naprawdę, słuchajcie, ogromna tutaj była inflacja i te ceny się naprawdę drastycznie zmieniają. Jeżeli chodzi nawet o przedłużenie wizy, trzeba mieć, trzeba mieć jakiś skuter, benzyna też oczywiście swoje kosztuje. Pomimo tego oczywiście, że jest tańsza niż w Europie, nawet ta głupia benzyna, to tak naprawdę w porównaniu do zarobku Filipińczyków wychodzi dużo drożej niż jakby to było na przykład w przeliczeniu za benzynę w Polsce albo w jakimś innym kraju europejskim. Więc bierzcie to pod uwagę. To już nie jest coś takiego, że ktoś będzie miał tysiąc złotych czy tysiąc sześćset złotych miesięcznie i będzie po prostu sobie żył jak król na Filipinach. No nie ma po prostu takiej opcji. Oczywiście, słuchajcie, klimat temu tutaj sprzyja, taniemu mieszka-, taniemu życiu, ale tylko i wyłącznie przez to, że na przykład no, ktoś może sobie mieszkać cały miesiąc w namiocie, jeżeli by na przykład chciał, że wynajmie to sobie za ileś tam trzydzieści pięćdziesiąt złotych miesięcznie i będzie miał pole namiotowe dla siebie i ze swoim namiotem. No i oczywiście to będzie tanie mieszkanie, czy tanie życie na Filipinach, ale czy to jest życie takie, jakie mają w Europie? No raczej nie, więc tutaj pamiętajcie o tym, to już nie jest tak tanio. Ja zresztą wiele razy na filmikach powtarzam, pokazuję ceny w restauracjach takich bardziej już europejskich albo nawet filipińskich, że te ceny rosną cały czas i trzeba mieć też pieniądze, żeby po prostu je tutaj wydawać.
Na Filipinach opieka zdrowotna jest na bardzo, bardzo niskim poziomie. To jest, słuchajcie, komentarz, który też kiedyś dostałem. Zresztą taka informacja się też parę razy powtarzała, że jeżeli naprawdę coś tutaj się stanie, to trzeba wracać do Europy albo do jakiegoś inaczej, bardziej cywilizowanego kraju. Słuchajcie, no nie. Osoby, które najprawdopodobniej e, pisały te komentarze e, i miały, jeżeli miały cokolwiek wspólnego ze służbą zdrowia na Filipinach, to najprawdopodobniej miały to na bardzo małej wyspie, gdzie rzeczywiście te szpitale są praktycznie, można powiedzieć, prawie polowe. Bo jeżeli chodzi o większe miasta, tak jak na przykład Cebu, Manila, czy no choćby nawet Dumaguete, które ma tutaj kilka prywatnych szpitali, to opieka zdrowotna moim zdaniem jest na bardzo wysokim poziomie. Wielokrotnie tutaj byliśmy w szpitalu, ja, Christine czy Emilia, i byliśmy zawsze prywatnie i nigdy nie mieliśmy takiej sytuacji, żebyśmy narzekali na coś. Zresztą, słuchajcie, mógłbym tutaj przytaczać naprawdę bardzo dużo różnego rodzaju sytuacji, które się tutaj zdarzyły, ale przytoczę tylko i wyłącznie taką jedną, która to, można powiedzieć, ciekawie to obrazuje, bo jakiś czas temu nasz znajomy, znaczy znajomy, no dobry przyjaciel w sumie, miał tutaj wypadek zresztą i wylądował w szpitalu w Dumaguete. Okazało się, że musi mieć kilka operacji na nogę, bo praktycznie prawie tą nogę stracił. E, tą nogę udało się uratować. Lekarze oczywiście z Dumaguete, z prywatnego szpitala to robili te operacje, uratowali tą nogę, chodzi, wszystko jest ok. Ale lekarze, którzy z Polski zobaczyli te zdjęcia, prześwietlenia i tak dalej tej nogi, powiedzieli, że to jest praktycznie nie do uratowania, że naprawdę dziwią się temu, że ten lekarz, który to tutaj operował, podjął się w ogóle utrzymania tej nogi i z, zrekonstruowania tych wszystkich elementów, tych powiązań i tak dalej, bo w Polsce na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent pewnie ta noga by była już dawno amputowana, bo po prostu nie byłoby sensu. Więc tutaj, jeżeli chodzi o tą służbę zdrowia, to słuchajcie, to są tak samo lekarze, którzy byli szkoleni za granicą, najprawdopodobniej w Stanach Zjednoczonych albo w jakichś innych krajach europejskich <clears throat> i którzy tak samo mają ogromną wiedzę. A pomimo tego, że mają tą ogromną wiedzę, to na przykład takie podstawowe zabiegi są dużo tańsze oczywiście niż na przykład w krajach europejskich. Ja osobiście, zresztą tak jak i w Polsce, tak jak i tutaj, zawsze chodziłem prywatnie do dentysty i wolę na przykład tutaj chodzić do dentysty, bo jest to dużo taniej niż jakbym to z powrotem robił w Europie. Zresztą za każdym razem przed tym, jak jedzie, lecimy do Polski, to akurat idę jeszcze na przegląd do dentysty, żeby wiedzieć na sto procent, że wszystko mam załatwione i zrobione, bo po prostu nie chcę, żeby wypadła taka sytuacja, że muszę to na przykład zrobić w Europie, gdzie będzie mi to pewnie kosztowało trzy razy więcej w porównaniu do tego, co tutaj prywatnie po prostu zapłacę. Zresztą tak samo, jeżeli chodzi na przykład o różnego rodzaju innych specjalistów na Filipinach, naprawdę, jeżeli się chodzi prywatnie do szpitala, to ta wizyta nie kosztuje też dużo, bo kosztuje w granicach około trzydziestu pięciu do czterdziestu pięciu złotych za wizytę. Oczywiście za leki się płaci tam dodatkowo, ale to już w aptece się dostaje receptę i się je wykupuje. Ale sama wizyta w prywatnej klinice jakiegoś specjalisty, na przykład okulisty albo laryngologa, albo kogoś innego, to kosztuje, tak jak mówię, w granicach trzydziestu pięciu do czterdziestu pięciu złotych.
I nie ma oczywiście kolejek, tam się po prostu dzwoni albo się idzie, czeka się i najwyżej są dwie, trzy osoby w kolejce. Zostajesz przyjęty, wychodzisz zadowolony i wszystko jest naprawdę zrobione. I oczywiście jeżeli chodzi o sprzęt, tak samo to jest sprzęt naprawdę bardzo wysokiej półki, bo to jest prywatny sprzęt i ci lekarze też troszczą się o to, żeby to było jak najlepiej dla was zrobione. Także mit, jeżeli że o tym, że służba zdrowia na Filipinach jest na jakimś niskim poziomie albo na dużo niższym poziomie niż w Europie, to jest całkowicie, słuchajcie, obalony. Kolejny mit dotyczy mm, pory deszczowej. Dostałem kiedyś taki komentarz i to też zresztą czytałem wiele razy na różnego rodzaju forach, w jakichś artykułach, że w całej Azji pora deszczowa trwa sześć miesięcy i przez te sześć miesięcy po prostu pada i niczego się nie da zrobić. I słuchajcie, no może w jakichś innych krajach tak jest. Ja nie jestem w stanie odpowiadać za inne kraje, ale na Filipinach na pewno pora deszczowa nie trwa sześć miesięcy, albo jeżeli nawet trwa te sześć miesięcy, to nie oznacza to, że pada to przez cały czas. Wręcz przeciwnie, ja to wiele razy powtarzałem, u nas pomimo tego, że jest pora deszczowa, to bardzo często na przykład w naszym rejonie to w ogóle pada tylko i wyłącznie w nocy, albo czasami wcześnie rano, a w ciągu dnia jest czasami nawet tak słonecznie, jak jest teraz. Oczywiście jest dużo większe zachmurzenie, ale to tylko i wyłącznie wpływa na to, że temperatura nie jest trzydzieści plus, tylko jest dwadzieścia pięć plus, więc to jest nawet bardziej przyjemnie, bo można sobie wyjść na zewnątrz, można pochodzić, pospacerować i nie martwić się o to, że człowiek się zbyt bardzo i zbyt szybko opali albo będzie miał nawet podrażnioną skórę. Ogólnie, tak jak wspomniałem na początku, to mówię, to nie jest tak, nie pada tutaj przez sześć miesięcy. Ja zresztą wiele razy, jak wysyłaliście do mnie e-maile, informowałem o tym, że <laughs> bardzo często zresztą to pytanie się powtarzało, kiedy jest najlepszy okres, żeby przylecieć na Filipiny? A ja zawsze odpisuję, słuchaj, ten okres to zależy od ciebie, kiedy masz czas wolny, to to będzie najlepszy czas dla ciebie. Bo naprawdę, czy to jest pora deszczowa, czy pora niedeszczowa, bez znaczenia, i tak, i tak traficie na pewno na ładną pogodę i pewnie traficie na brzydką. Nie ma stuprocentowej pewności i na Filipinach też nie da się jakieś tak, tak z wyprzedzeniem przewidzieć jakiejś tam pogody. Więc po prostu zaryzykujcie i przylećcie. Na Filipinach wszyscy są tacy mili i uprzejmi. A, słuchajcie, to też jest naprawdę mit. To jest mit, bo nie wszyscy są mili i nie wszyscy są uprzejmi, ale zresztą tak jak i w każdym kraju. To nie tylko i wyłącznie na Filipinach. Ale bardzo często dostaję od was informację, że Filipińczycy są tak pięknie mili i uprzejmi. Po czym jak się pytam, a gdzie ich spotkałeś, albo którzy Filipińczycy? No ci, co pracują w resorcie. No słuchajcie, tak, tak. Ci, co pracują w hotelu, w resorcie, czy w innego rodzaju centrach nurkowych, no muszą być mili z założenia, że po prostu wy jesteście gośćmi. Ja też, jak mam wypożyczalnię skuterów i na przykład czasami rozmawiam z obcokrajowcami, to jest to naprawdę bardzo dla nich miłe i wszystko chcę im wyjaśnić. Ale to jest po prostu marketing, tak? Public relations. I tak samo jest tutaj z Filipińczykami, więc tutaj nie ma żadnej różnicy. Oczywiście jakbyście zaczęli mieszkać, mieli różnego rodzaju problemy, To wtedy by wyszło, czy tak naprawdę wszyscy są mili i uprzejmi. Nie, oczywiście, chociaż i tak uważam, że Filipińczycy są bardzo otwarci i naprawdę to jest taka narodowość, która będzie bardziej miła niż niemiła, ale to nie zmienia faktu, że czasami można trafić na kogoś, kto aż nie będzie tak uprzejmy dla ciebie. Na Filipinach trzeba mieć gotówkę, bo inaczej nie zapłacisz za nic do jedzenia, za nocleg i tak dalej. Nie, słuchajcie, to też jest jakiś stary artykuł albo stara informacja, która krąży po internecie od bodajże bardzo, bardzo, bardzo dawna. Czasy się zmieniły, na Filipinach też już funkcjonują terminale płatnicze, jest bardzo dużo bankomatów, e, można płacić kartą w restauracjach, można płacić kartą za noclegi. W każdym większym supermarkecie tak samo można płacić kartą i też są oczywiście aplikacje do tego, które umożliwiają bezgotówkowe płacenie, jak na przykład GCash, który jest bardzo popularny na Filipinach. Jeżeli będziecie mieli możliwość korzystania z tego, to Wam po prostu polecam, bo wtedy już całkowicie możecie gotówkę wyeliminować i wszystko płacić takim po prostu wirtualnym kontem przez swój telefon. I to naprawdę, słuchajcie, działa. Ale tak, dziesięć lat temu rzeczywiście były problemy, było tylko dosłownie na przykład na samej wyspie Siquijor chyba były dwa bankomaty, które zresztą w większości czasu nawet nie działały. O terminalu płatniczym, w którym można było zapłacić na przykład za noclegi, czy za hotel, czy w restauracji, która by miała terminal płatniczy, to w zasadzie mogliście, mogliście zapomnieć. Hi. Ale, <clears throat> ale teraz oczywiście sytuacja się zmieniła. Teraz jest tego naprawdę bardzo dużo i większość restauracji, nawet na małych wyspach, ma już terminal płatniczy i można płacić normalnie kartą, albo telefonem, albo zegarkiem, albo czymkolwiek innym. W Dumaguete, czyli większym mieście, już nawet nie mówię o Manili czy Cebu, to jest po prostu pewnego rodzaju standard i każda restauracja, każda większa restauracja ma po prostu taki terminal. Ja osobiście w Dumaguete w zasadzie korzystam bezgotówkowo od dłuższego czasu. Bardzo rzadko się zdarza, że mam po prostu gotówkę przy sobie. Przeważnie mam kartę albo mam po prostu tylko swój telefon komórkowy, gdzie mam po prostu właśnie ten GCash, albo mam też kartę swoją podpiętą i mogę płacić bezpośrednio dotykając, stukając telefonem w jakiś tam terminal. Ale tutaj warto by było jeszcze dodać jedną kwestię, bo jeżeli mówimy o gotówce, to przypadkiem, słuchajcie, nie przywoźcie na Filipiny e, polskich złotych, bo to jest po prostu bez sensu. Tego się praktycznie nie da wymienić. E, może gdzieś tam w Manili, ale chociaż i tak wątpię. Po prostu przyjmijmy z reguły, że po prostu nie da się tego wymienić. Więc tylko i wyłącznie euro, dolary albo jakieś takie normalne, bardziej znaczące waluty, jeżeli już chcecie przywieźć gotówkę. Jeżeli nie chcecie przywozić gotówki, to zawsze możecie tak samo wypłacić kasę z, termi- z bankomatu, tylko że wypłata dziesięć tysięcy peso albo dwudziestu tysięcy peso kosztuje zawsze dwieście pięćdziesiąt peso za wypłatę. To tak, żebyście wiedzieli. I ostatnie, słuchajcie, na dzisiaj, ostatni mit tak naprawdę, to na Filipinach porywają turystów. Boję się tutaj przylecieć. Słuchajcie, tak, były porwania turystów, ale to były jednostkowe przypadki, to było pewnie z sześć, siedem, osiem lat temu.
Obecnie naprawdę jest bardzo bezpiecznie. Oczywiście są regiony zaznaczone, gdzie raczej nie powinno się jeździć, ale co nie oznacza, że tam akurat jak tylko i wyłącznie pojedziesz czy polecisz, to cię po prostu porwą dla okupu. No nie, słuchajcie, naprawdę jest dużo bardziej bezpiecznie niż było na przykład dwadzieścia lat temu. I ja osobiście chyba od pięciu lat nie słyszałem o żadnym takim porwaniu turysty dla okupu. Ogólnie na Filipiny przylatuje naprawdę ogromna masa turystów i nikt nie jest porywany, więc te informacje, które oczywiście nawet są dostępne na, na stronie naszej ambasady, że w niektórych rejonach Filipin jest niebezpiecznie, to oczywiście można by to potwierdzić, ale to jest bardziej takie, słuchajcie, takie, wiecie, jak to się mówi, chuchanie na zimne, że kiedyś tam coś takiego było, więc my napiszemy też to, żeby przypadkiem nie było, że my o tym nie informowaliśmy. To jest na zasadzie coś takiego, że nie idźcie się kąpać nad Wisłę, bo kiedyś tam ktoś się utopił i zmarł od tego. Więc jeżeli my to napiszemy, to przynajmniej ludzie będą wiedzieć, że my o tym napisaliśmy. To działa na tej samej zasadzie, po prostu takiego troszeczkę straszaka, albo nawet informacji, że ale przecież informowaliśmy wam o tym, że coś tam się może zdać. To tak samo teoretycznie do każdego kraju europejskiego i każdego innego kraju powinny być tego typu informacje, że uważaj, jak tam polecisz, to ktoś może ukraść twój portfel. No bo to mniej więcej działa na tej samej zasadzie. Moim zdaniem prawdopodobieństwo porwania na Filipinach czy w jakimś kraju europejskim jest w tym momencie praktycznie takie samo. Dobra, słuchajcie, uff, ja już prawie dochodzę do Dumaguete. Moje czoło już jest pewnie czerwone i spocone bardzo. Mam nadzieję, że podobał wam się ten odcinek. Mam nadzieję, że ta wycieczka ze mną była przyjemna dla was. Oczywiście, jeżeli podoba wam się ten program i to, co robię, zapraszam was do subskrypcji tego kanału, kliknięcia łapkę w górę. Ja was bardzo serdecznie pozdrawiam. No i do zobaczenia za kilka dni w kolejnym odcinku. Pa!